I'm so good for you.
Yo solo quiero que te sientas como en tu propia casa y que puedas aceptarme como parte de tu familia.
Chcę, żebyś się czuła jak w domu i zaakceptowała mnie jako członka rodziny.
Tú debes de ser la hija de la nueva mujer de mi padre.
Pewnie jesteś córką nowej żony ojca.
I'm so bad for you.
Teraz zaczyna się nasza historia.
Do you feel me now?
Kocham go. Nie pod moim dachem.
No soporto estar lejos de ti.
Nie mogę być z dala od ciebie. Myślisz, że skończył z walkami i wyścigami?
Confío en él.
Ufam mu. To się musi skończyć.
Ella es Sofía Zavala, compañera de despacho de Nick.
Poznaj Sofię Zabalę. Pracuję z Nickiem.
Nos vamos unos días.
Wyjeżdżamy z Sofią na kilka dni.
Has tenido muy buena idea.
Miałaś świetny pomysł. Ty nie ufasz mnie, ja nie ufam tobie.
La distancia lo destruye todo.
Odległość wszystko zniszczy. Co robimy, Nick?
Nos quedamos atados a nuestros
Pozostajemy związani?
o afrontamos la verdad.
Czy stawiamy czoło bolesnej prawdzie?
Somos una familia unida.
Jesteśmy zżytą rodziną.
I'm so bad for you.